Cześć, jestem Vanaki, a w tym materiale przygotowałem dla Was garść ciekawostek na temat Nanamiego Kento. Jest on bardzo ciekawą postacią, której w najbliższym czasie chciałbym się zdecydowanie bardziej przyjrzeć, jednak bez zbędnego przedłużania, intro. Zacznijmy więc klasycznie od kilku pomniejszych ciekawostek. Nanami jest blondynem, ma oczy koloru brązowego i mierzy 184 cm wzrostu. Urodził się natomiast 3 lipca 1990 roku. W anime zadebiutował w 8 odcinku, a w mandze w 18 chapterze. Nasz dzisiejszy bohater ma też parę ksywek, tudzież pseudonimów. Są to na przykład Czarownik 7 do 3 i Nanamin. Jest tak nazywany przez Yujiego i Gojo. Co do ksywki Czarownik 7 do 3, chodzi tutaj oczywiście o standardowy korporacyjny czas pracy od godziny 7 do 15, 8 godzin. W końcu sam Nanami często wspomina o nadgodzinach. Kolejne ciekawostki zaczerpnąłem z Jujutsu Kaisen Official Fanbook, zatem przejdźmy do nich. Według informacji zawartych w tymże fanbooku, głównym hobby Nanamiego jest picie alkoholu i gotowanie. Będąc przy temacie jedzenia, warto zaznaczyć, że jego ulubioną potrawą jest chleb i wszelkiego rodzaju dania smażone na oliwie czosnkowej. Jeżeli chodzi o przeciwieństwo jego ulubionej potrawy, czyli jedzenie, które lubi najmniej, to jest to makaron wstążkowy. Nie wiem, skąd takie uprzedzenie do wstążek. Jego głównym powodem stresu są nadgodziny, co nie ukrywając mieliśmy okazję widzieć kilkukrotnie od samych początków pokazywania jego postaci. Autor mangi, Gege Akutami, stworzył Nanamiego z myślą, aby ten reprezentował kogoś, kto rezygnuje z pracy jako pensjonariusz, z angielskiego salaryman. Słowo to można rozumieć jako określenie osoby, która bardzo ciężko pracuje w biurze, no ale za naprawdę niewielkie pieniądze. Ponadto Kento pierwotnie miał być złoczyńcą. Postać, której jest poświęcony dzisiejszy odcinek, rzeczywiście chce się kiedyś pobrać, ale nie gdy nadal będzie pracować jako czarownik jujutsu. Albo raczej chciała. Po punktualnym skończeniu pracy, Nanami zostaje w domu, aby pić, jeść i czytać, w różnorakiej kolejności. Ponadto, będąc przy temacie picia, warto zaznaczyć, że tuż za Shoki Eiri jest osobą, która spożywa najwięcej alkoholu w całej serii. Dodatkowo Akutami zdecydował o jego imieniu i o przeklętej technice na wczesnym etapie planowania tego właśnie świata. Idąc dalej, jak zapewne wiecie, Nanami swego czasu był mistrzem ilości wykonanych raz za razem uderzeń przy wykorzystaniu czarnego błysku. Po raz pierwszy uderzył nim 4 razy z rzędu podczas nocnej parady 100 demonów w Kyoto, walcząc przeciwko kilku klątwom pierwszego stopnia. Aby lepiej zrozumieć następną ciekawostkę, musimy wyjaśnić sobie w skrócie, kim są użytkownicy klątw. Są to źli czarownicy, którzy używają mocy jujutsu do niecnych czynów, takich jak na przykład pozbawianie życia innych czarowników. Mając już tę standardową wiedzę, przejdźmy do tego, co konkretnie chodzi w tej ciekawostce. Nanami nie potrafił winić Geto za to, że ten stał się właśnie użytkownikiem klątw.
Uwaga, teraz dość duży spoiler, jeżeli chodzi o postać Kento. O końcu jego żywota Akutami zdecydował podczas planowania arku Shibuya Incident. Jak sam autor stwierdził, lubi Nanamiego jako postać, ponieważ łatwo go narysować, ale jednocześnie odnosił wrażenie, że postać Kento zdążyła osiągnąć swój szczyt, jeśli chodzi o rolę w historii tego świata. Jego japoński aktor głosowy Kenjiro Tsuda podkładał głos również Kishibe z Chainsaw Mana, czy też Hannesowi z dobrze nam znanej serii, jaką jest Attack on Titan. Z kolei będąc przy tym, warto zaznaczyć, że jego angielski aktor głosowy David Vincent udzielał swojego głosu m.in. Grimmjowowi z Bleacha w angielskim dubbingu. Nazwisko Nanami zawiera kanji Nana i Mi. Nana oznacza 7, z kolei Mi można przetłumaczyć jako morze lub jako 3, co w ostatecznym rozrachunku daje nam odniesienie do jego techniki proporcji, ratio technique. Z kolei imię Kento zawiera takie kanji jak Ken i To. Pierwsze z nich znaczy budować, a drugie po prostu osobę. Nasz dzisiejszy bohater zajął piąte miejsce w pierwszej ankiecie popularności postaci, zdobywając tym samym 11 644 głosy. Przejdźmy na chwilę do tematu jego rodowodu. Dziadek Nanamiego od strony matki jest Duńczykiem, a ponadto Nanami jest jedynym czarownikiem jujutsu w swojej rodzinie. W tym materiale wspomniałem już o arku, jakim jest Shibuya Incident, aczkolwiek kryje się tutaj jeszcze jedna ciekawsza rzecz. Gege Akutami zapomniał narysować zegarek Nanamiemu podczas tego arku. Zapewniał jednak fanów, że Kento pracuje podczas niego po godzinach i tutaj nie ma co ukrywać, podoba mi się takie puszczenie oczka do widzów. Droga postaci Nanamiego w Jujutsu Kaisen jest idealnym przykładem transformacji i dążenia do jakiegoś celu. Po przypadkowym spotkaniu z klątwą rozpoczyna ogromną zmianę w swoim życiu. Porzuca swoje dotychczasowe, rutynowe, korporacyjne życie i z ogromną determinacją przyjmuje tytuł czarownika jujutsu. Droga, jaką pokonuje, prezentuje nam, jako odbiorcom, jego przemianę, jednocześnie demonstrując jego niezachwiane zaangażowanie w uwolnienie świata od klątw i ochronę ludzkości. Jego historia może stanowić inspirację, aby odnaleźć sens w życiu w obliczu przeciwności losu. Dodatkowo w bardzo przyjemny dla odbiorcy sposób ilustruje indywidualny rozwój w nadprzyrodzonym środowisku, co samo w sobie jest dla mnie bardzo ciekawe. Kento do wszelkich konfrontacji z klątwami podchodzi z ogromną dokładnością i wydajnością. Nabył te umiejętności dzięki swojemu doświadczeniu z poprzedniej pracy. Odnajduje luki w sposobie działania klątw i opracowuje rozwiązania, które umożliwiają większą wydajność, tym samym ograniczając potencjalne zagrożenia. Strategia ta, będąca świadectwem jego korporacyjnego racjonalizmu, podkreśla te zdolności adaptacyjne i pomysłowość, jaką posiada. Zdolności Nanamiego do znajdywania skutecznych rozwiązań umacniają jego status czarownika. To zdecydowanie nadaje dodatkowej głębi postaci i sprawia, że jego wpływ na fabułę był naprawdę kluczowy. Nanami Kento jest mistrzem techniki proporcji. Ta jedyna w swoim rodzaju umiejętność daje mu wgląd w mechanikę działania przeklętej energii przeciwnika, pozwalając mu wykryć jej przepływ i słabe punkty swojego oponenta. W taki sposób wykrywa wady wrogów i ich potencjalne słabości, które inni mogliby najzwyczajniej w świecie zignorować.
Technika proporcji w dużym stopniu poprawia jego skuteczność w walce. Mistrzowskie użycie tej techniki przez Nanamiego nie tylko demonstruje te zdolności analityczne, ale także ukazuje ich znaczenie w kontekście walki z klątwami. Propozycja Nanamiego jako mentora ujawnia głębię jego charakteru. Itadori jest dosłownie przez niego prowadzony jak za rękę na drodze czarownika jujutsu. Ta dynamika w relacji na poziomie mentor-uczeń zapewnia rozwój Yujiemu, czyli de facto głównej postaci w tejże serii. Praktyczne i strategiczne rady Nanamiego bardzo pomagają w rozwoju różowowłosego. Łącząca ich więź w dużym stopniu kładzie nacisk na przekazywanie wiedzy. Działa to trochę na zasadzie z pokolenia na pokolenie. Praca Kento jako mentor nie tylko przyczynia się w znaczący sposób do walki z klątwami, ale także umacnia jego reputację. Zatem krótkie podsumowanie, Nanami przygotowuje następne pokolenie na stawianie czoła niewyobrażalnym trudnościom, takim jak chociażby walka z klątwami. Udział Kento w Kyoto Goodwill Event Arc ukazuje jego zaangażowanie w pracę zespołową. Swoją pragmatyczną postawę stawia na pierwszym miejscu. Przemyślane pomysły Nanamiego i ich doskonałe wykonanie rzucają się w oczy w obliczu wielu przeszkód. To czyni go niewyobrażalnie ważnym elementem w walce z klątwami. Jego gotowość do podejmowania trudnych decyzji dla większego dobra świadczy o ogromnej dojrzałości. Postać Nanamiego stanowi swego rodzaju symbol męstwa. Będąc przy temacie dojrzałości, to Nanami Kento jest jej dosłownym ucieleśnieniem. Jego spokojna postawa i przemyślane działania wywodzą się z jego poprzedniej pracy. Praktyczność i doświadczenie życiowe wyróżniają się na tle młodych czarowników, czyniąc go symbolem mądrości i stabilności. Jako ostatnią ciekawostkę mam dla was coś, co powinno zwieńczyć nam materiał o nim. Na stronie myanimelist.com w czasie przygotowywania tego materiału 8850 osób ma go zaznaczonych jako jedną z ulubionych postaci z całej serii. I to na tyle w tym materiale. Nanami jest dla mnie osobiście bardzo ciekawą i barwną postacią. Natomiast co wy o nim myślicie? Chcielibyście o nim jeszcze jakiś inny materiał? Dajcie znać. Tymczasem ja się z wami żegnam i do usłyszenia. Łaś!